Umarłam osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moje serce przestało bić na osiem minut i czterdzieści siedem sekund. A w tych chwilach, kiedy moje ciało leżało bezwładnie na szpitalnym łóżku, doświadczyłam czegoś tak głębokiego, że zniszczyło to wszystko, co myślałam, że wiem o życiu i śmierci. Ale to, co Jezus mi objawił podczas tych minut, nie było tym, czego ktokolwiek by się spodziewał. Jeśli chodzi o zbawienie i jeśli masz wątpliwości co do własnej wiary, to, co odkryłam, albo da ci pewność, której szukałeś, albo zakwestionuje wszystko, w co wierzysz o dostaniu się do nieba. Jestem doktor Anna Kowalska, czterdziestopięcioletnią chirurgiem kardiologiem z Warszawy, która przez ostatnie dwadzieścia lat ratowała życie na salach operacyjnych w całej Polsce. Jeśli jesteś taki jak ja kiedyś, prawdopodobnie odrzucasz historię o doświadczeniach bliskich śmierci jako wymysły lub urojenia, chemię mózgu szalejącą podczas traumy. Jako profesjonalistka medyczna ufałam tylko nauce, faktom, dowodom. Życie po śmierci? To było dla ludzi, którzy nie potrafili zaakceptować surowej rzeczywistości, że śmierć to po prostu koniec. Być może myślisz tak samo. Ten sceptycyzm umarł razem ze mną tego wtorkowego popołudnia. A to, co go zastąpiło, wstrząśnie tobą do głębi. Ironia nie umknęła mojej uwadze, że po wykonaniu tysięcy operacji serca, to moje własne serce mnie zdradzi. Potężny zawał serca nadszedł bez ostrzeżenia, gdy przeglądałam dokumenty pacjentów w moim gabinecie. W jednej chwili analizowałam E K G. W następnej poczułam, jakby wielki kamień przygniatał mi klatkę piersiową, wyciskając ze mnie życie z każdym trudnym oddechem. Światło świadomości zgasło dokładnie o piętnaście dwadzieścia siedem, ale świadomość się nie skończyła. Zamiast tego znalazłam się w rogu mojego gabinetu, obserwując chaos rozgrywający się poniżej. Widziałam, jak wbiegła doktor Nowak. Słyszałam jej krzyki z rozkazami dla pielęgniarek, które odpowiedziały na alarm reanimacyjny. Obserwowałam, jak pracują nad moim ciałem z desperacką wydajnością. Dokładnie tak, jak ja pracowałam nad setkami pacjentów przez lata. Najdziwniejsza część? Introsent, introent. Czułam się całkowicie spokojna. Cały strach, cały niepokój, który nosiłam przez całą moją karierę medyczną, całe brzemię odpowiedzialności za życie innych ludzi po prostu wyparowało. Obserwowałam własną śmierć z chłodnym spokojem naukowca prowadzącego eksperyment. Wtedy usłyszałam to. Głos, który zdawał się dochodzić zewsząd i znikąd jednocześnie. Ano, Jezus stał przede mną, ale nie jako blada postać z gotyckich obrazów. Jego obecność promieniowała autorytetem tak kompletnym, tak przytłaczającym, że każda komórka mojego jestestwa rozpoznała go natychmiast. Jego oczy kryły w sobie głębię, która zdawała się zawierać całe wszechświaty, a gdy na mnie spojrzał, poczułam, jakby każda ukryta myśl, każdy moment wstydu, każda chwila wątpliwości z całego mojego życia została przede mną obnażona. Zostałaś postawiona przed wyborem, powiedział, jego głos niosąc ciężar wieczności. Możesz kontynuować do tego, co cię czeka, lub wrócić. Ale jeśli wrócisz, musisz przekazać przesłanie, które zakwestionuje wszystko, co ludzie myślą, że wiedzą o zbawieniu. Słowa uderzyły we mnie jak piorun. Ja, chirurg, która poświęciła życie ratowaniu innych, zostałam poproszona o wybór między wiecznym spokojem a powrotem, by przekazać przesłanie, które zaburzy ludziom ich wygodne przekonania o wierze. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, Jezus wyciągnął rękę i nagle nie byliśmy już w moim gabinecie. Stanęliśmy w miejscu, które wymykało się opisowi. Widziałam kolory, które nie istnieją na ziemi. Słyszałam dźwięki, które nie były dokładnie muzyką, ale dotykały mojej duszy bezpośrednio. Samo powietrze zdawało się być żywe miłością tak czystą, tak intensywną, że każda ludzka relacja, jaką kiedykolwiek przeżyłam, wydawała się bladym cieniem w porównaniu. Patrz! Powiedział, wskazując na coś, co przypominało ogromną tapicerkę utkaną z samego światła. Zobacz, czego większość wierzących nie dostrzega w prawdziwym zbawieniu. To, co zobaczyłam następnie, rozbiło każde moje przypuszczenie o niebie, piekle i naturze boskiego sądu. Tapiseria pokazywała sceny z niezliczonych żyć, ale nie były to wyidealizowane wersje wiary, które słyszałam z kazalnic. To były surowe, prawdziwe ludzkie historie, gdzie zbawienie przychodziło przez najbardziej nieoczekiwane drogi. Wyobraź sobie zbawienie nie jako legitymację członkowską religii, ale jako serce rozłupane przez miłość. Zobaczyłam ateistyczną naukowiec, która poświęciła życie badaniom nad lekami na choroby dzieci. Jej miłość do ludzkości stała się jej drogą do boskiego połączenia, choć nigdy nie wypowiedziała modlitwy. Byłam świadkiem bezdomnego mężczyzny, który podzielił się ostatnim kawałkiem chleba z głodującym psem, a jego prosty akt współczucia otworzył bramy wieczności, których religijne ceremonie nie zdołały otworzyć dla innych. Ale oto co sprawiło, że mój medyczny umysł zaczął wirować. Obserwowałam pozornych wierzących, ludzi, którzy co niedzielę chodzili do kościoła, regularnie składali ofiary, znali na pamięć fragmenty pisma, a ich serca pozostawały zamkniętymi skrzyniami, obojętnymi na prawdziwe cierpienie wokół nich. Ich zbawienie wisiało na nitkach tak cienkich, że nigdy nawet nie zdawali sobie sprawy, że się rozpadają. Prawda o zbawieniu nie leży w słowach, które ludzie wypowiadają, wyjaśnił Jezus, podczas gdy wizje nadal się przed nami rozwijały. Leży w miłości, którą okazują, gdy nikt nie patrzy, w miłosierdziu, które pokazują tym, których społeczeństwo zapomniało, w odwadze, jaką wykazują, stając w obronie sprawiedliwości, nawet gdy ich to kosztuje coś cennego. Pomyśl o tym tak. Zbawienie jest mniej podobne do zdobycia dyplomu, a bardziej do biegłości w języku miłości. Fala emocji uderzyła we mnie jak tsunami. Strach, wstyd i przygniatająca pewność, że przez dekady koncentrowałam się na leczeniu ciał, całkowicie ignorując duchowe rany, które mnie otaczały każdego dnia. Ile możliwości prawdziwego zbawienia przegapiłam, będąc zajętą pogonią za sukcesem. Sceny w gobelinie stawały się coraz bardziej intensywne. Obserwowałam śmierć handlarza narkotyków, który ginął, chroniąc dziecko przed zabłąkaną kulą. Jego ostatni akt poświęcenia stał się złotym kluczem otwierającym raj. Następnie byłam świadkiem bogatego biznesmena, który publicznie przekazywał miliony na cele charytatywne, podczas gdy prywatnie niszczył rodziny poprzez drapieżne pożyczki. Jego religijna fasada rozpadała się jak papier w świetle boskiej prawdy. Ale czy ktokolwiek mi uwierzyłby, gdybym próbowała to opowiedzieć? Pytanie wyrwało mi się z ust jak desperalna modlitwa w tej pozawymiarowej rzeczywistości. Ale ta wątpliwość, ten strach przed odrzuceniem, był niczym w porównaniu z tym, co Jezus objawił dalej. Jezus się uśmiechnął, a w tym wyrazie zobaczyłam nieskończone współczucie i rozdzierający serce smutek, jak rodzic obserwujący swoje dzieci wybierające ciemność zamiast światła. Wielu nie uwierzy. Wolą, aby ich zbawienie przychodziło z gwarancjami i podręcznikami zasad, z wyraźnymi granicami między zbawionym a potępionym. Prawda jest o wiele piękniejsza i bardziej przerażająca, niż większość jest skłonna zaakceptować. Zawiesił głos, a gobelin zmienił się, ukazując coś, co odebrało mi dech. Zobaczyłam siebie nie jako odnoszącą sukcesy chirurg, którą myślałam, że jestem, lecz taką, jaką widzi mnie Bóg. Każdy akt prawdziwego współczucia, jaki kiedykolwiek okazałam, świecił jak światło gwiazd na tle ciemniejszych wątków moich pysznych chwil, osądzających myśli czasów duchowej ślepoty. Rozumiesz, Anno, zbawienie nie jest transakcją. To nie coś, co zdobywa się przez idealne zachowanie lub traci przez ludzkie niepowodzenia. To transformacja, która zachodzi, Gdy boska miłość spotyka serce gotowe otworzyć się całkowicie dla współczucia. Ale wtedy wydarzyło się coś, co sprawiło, że moja dusza zadrżała jak liść w huraganie. Wizje zaczęły przesuwać się w kierunku wydarzeń, które jeszcze nie nastąpiły. Ale wtedy wydarzyło się coś, co sprawiło, że moja dusza zadrżała jak liść w huraganie. Wizje zaczęły przesuwać się w kierunku wydarzeń, które jeszcze nie nastąpiły. Obserwowałam sceny z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, rozwijające się jak rolka filmowa w szybkim tempie. Klęski żywiołowe wstrząsające fundamentami wiary milionów, przewroty polityczne zmuszające ludzi do wyboru między wygodą a sumieniem, osobiste kryzysy zdrapujące religijne pozory jak farba pod płomieniem, ujawniające, co naprawdę oznacza zbawienie w tyglu prawdziwego cierpienia. Te wydarzenia nadchodzą, powiedział Jezus. Jego głos połączył grzmot burzy z delikatnością wiosennego deszczu. A gdy nadejdą, ludzie będą musieli zrozumieć, że zbawienie nie polega na posiadaniu słusznej doktryny. Chodzi o posiadanie słusznego serca, o miłość, która działa, a nie tylko wierzy. Nagle poczułam, że jestem ciągnięta jak żelazo do magnesu. Mój czas w tym miejscu niemożliwej piękności dobiegał końca, ale ciężar tego, co widziałam, osiadał na moim duchu jak płaszcz utkany z czystej odpowiedzialności. Pamiętaj! Powiedział Jezus, gdy jego postać zaczęła blaknąć. To, co tutaj doświadczyłaś, jest bardziej realne niż cokolwiek, co kiedykolwiek wiedziałaś w swojej praktyce medycznej. Ale najważniejsze objawienie dopiero nadejdzie. Ta! I wtedy wróciłam, łapiąc powietrze, gdy defibrylator wstrząsnął moim sercem, przywracając rytm. Twarz doktor Nowak wypłynęła mi przed oczy. Po jej policzkach spływały łzy, gdy zdała sobie sprawę, że wróciłam stamtąd, gdzie byłam przez osiem minut i czterdzieści siedem sekund śmierci klinicznej. Ale wiedziałam, że już nigdy nie będę taka sama. Wiadomość, którą niosłam, była zbyt ważna, zbyt pilna, aby ją zachować dla siebie. Wydarzenia, które widziałam nadchodzące w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wystawią na próbę rozumienie każdego człowieka tego, czym naprawdę jest zbawienie. A to, co Jezus mi objawił o prawdziwej naturze boskiego sądu, o tym, kto naprawdę dostaje się do nieba, a kto nie, podważy wszystko, w co większość ludzi wierzy o wierze. Prawda jest taka, że większość wierzących jest całkowicie w błędzie co do zbawienia. A to, co za chwilę wam opowiem, albo na zawsze zmieni wasze rozumienie boskiej miłości, Albo sprawi, że będziecie kwestionować wszystko, czego kiedykolwiek was nauczano o dostaniu się do nieba. Ale to, co Jezus objawił o zbawieniu, nie było tym, czego oczekiwałam. Stojąc tam w tym przytłaczającym świetle, czując się całkowicie niegodna i przerażona, spojrzał na mnie oczami, które zdawały się widzieć każdy mój błąd, każdą samolubną myśl, każdy moment, w którym wybierałam własną drogę zamiast Jego. A potem wypowiedział słowa, które zmieniły wszystko. Moje dziecko, powiedział, jego głos niosący nieskończoną miłość i absolutny autorytet. Zbawienie nie jest tym, czego cię nauczano. To nie polega na przestrzeganiu zasad czy zarabianiu sobie na niebo. Chodzi o całkowite poddanie się mnie. Wyobraź sobie próbę zapłacenia za coś, co już zostało dla ciebie zakupione. Fala dezorientacji zalała mnie. Strach, wątpliwości i miażdżący ciężar lat nauczania religijnego, które nagle wydawały się szeptami w porównaniu z tą boską obecnością. Ale panie, wyszeptałam, myślałam, że muszę być wystarczająco dobra. Myślałam, że muszę zrobić więcej, dać więcej, być więcej. On się uśmiechnął, a w tym wyrazie zobaczyłam kolory, które nie istnieją na ziemi. Miłość, której ludzki język nigdy nie byłby w stanie uchwycić. Próbujesz zdobyć górę, którą już dla ciebie przeniosłem, powiedział. Pracujesz nad czymś, co już ci dałem za darmo. Objawienie uderzyło we mnie jak piorun rażący drzewo. Wszystkie te lata wysiłku, winy, zastanawiania się, czy jestem wystarczająco zbawiona, czy robię wystarczająco dużo dla Boga. Wszystko się rozpadło jak domek z kart w tym momencie. Zobaczyłam prawdę, którą systemy religijne zakopały pod warstwami tradycji i nauczania opartego na strachu. To co mam zrobić? Zapytałam, mając łzy spływające po policzkach jak rzeki. Przestań działać, odpowiedział. Zacznij być. Bądź mój. Całkowicie mój. Nie częściowo, nie wtedy, gdy jest to wygodne. Nie wtedy, gdy inni się przyglądają. Pozwól, żebym był twoim panem, a nie tylko zbawicielem. Istnieje różnica, której większość ludzi nigdy nie rozumie. Wiedziałem, że muszę zrozumieć, co miał na myśli, mówiąc o tej różnicy. A to, co mi następnie pokazał, zmieniło wszystko, co sądziłem, że wiem o zbawieniu. Słowa przeniknęły przez każdy mur, który zbudowałem wokół mojego serca. Zdałem sobie sprawę, że przyjąłem Jezusa jako Zbawiciela, kogoś, kto zaprowadzi mnie do nieba.
Ale nigdy naprawdę nie ustanowiłem Go Panem swojego życia. Wciąż prowadziłem swoje sprawy, wciąż podejmowałem własne decyzje, wciąż trzymałem Go na dystans, gdy Jego wola kolidowała z moją. Ale skąd mam wiedzieć, czy naprawdę jestem zbawiony? Pytanie samo wyrwało mi się z ust, zanim zdołałem je powstrzymać. Jezus wyciągnął rękę i dotknął mojego czoła, a natychmiast doświadczyłem czegoś, co mogę opisać tylko jako boskie objawienie. Wiedza zalała moją myśl. Nie informacje teologiczne, ale wiedza serca, prawda? Która omijała mój intelekt i trafiała bezpośrednio do mojego ducha. Prawdziwe zbawienie, wyjaśnił, wydaje owoce, których nie można podrobić. Kiedy ktoś jest naprawdę mój, nie może się nie zmienić. Nie może pozostać taki sam. Jego pragnienia się zmieniają. Priorytety się przestawiają. Jego sama natura zaczyna się przekształcać jak gąsienica stająca się motylem. Nie chodzi o doskonałość. Chodzi o kierunek. Wtedy zobaczyłem wizje, które przeraziły moją duszę. Sceny ludzi, którzy głosili Jego imię, ale żyli, jakby On nie istniał. Ludzie, którzy kiedyś się pomodlili, ale nigdy nie pozwolili, by to cokolwiek zmieniło w ich życiu. Ludzie, którzy chodzili do kościoła, ale których serca wciąż były ich prywatnymi salami tronowymi. Wielu powie mi w owym dniu: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i czy nie wyrzucaliśmy demonów? I czy nie czyniliśmy wielu cudów? A ja im powiem wprost: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie, wy, którzy czynicie bezprawie. Ciężar tych słów napełnił mnie przerażeniem. Zrozumiałem wtedy, że istnieje zbawienie, które zbawia i zbawienie, które tylko wydaje się zbawiać. Istnieje wiara, która przemienia i wiara, która jedynie informuje. Różnica nie tkwi w słowach, które wypowiadamy, ale w panowaniu, które przyjmujemy. Ilu ludzi myśli, że jest zbawionych, a nie jest? To pytanie spaliło mi gardło. Jego wyraz twarzy stał się poważny, jak nadciągające chmury burzowe. Więcej niż możesz sobie wyobrazić. Powiedziano im, że wypowiedzenie modlitwy wystarczy, że wiara bez poddania się jest wystarczająca. Ale wiara bez uczynków jest martwa. Nie dlatego, że uczynki cię zbawią, ale dlatego, że prawdziwa wiara rodzi uczynki. Prawdziwe zbawienie przynosi prawdziwą zmianę. Nagle zrozumiałem. Prawdziwa wiara to nie tylko zgadzanie się z faktami o Jezusie. To powierzenie Mu całego swojego istnienia jak dziecko, które ufa rodzicowi w ciemności. To nie dodawanie Jezusa do swojego życia, ale oddanie życia Jezusowi. To różnica między czynieniem Go gościem w domu, a czynieniem Go właścicielem posiadłości. Ale Panie, powiedziałem, czując narastającą pilność w moim duchu, Ludzie muszą to wiedzieć. Muszą zrozumieć różnicę. Tak, skinął głową. Jego oczy płonęły świętym ogniem. Czas ucieka. Moje przyjście jest bliżej niż większość ludzi myśli. Znaki przyspieszają. Proroctwa się wypełniają. A żniwo jest gotowe. Ale robotników jest niewielu. A wielu z tych, którzy uważają się za robotników, to w rzeczywistości tylko religijni profesjonaliści. Wizja się zmieniła i zobaczyłem świat takim, jakim jest naprawdę. Nie powierzchowny chaos i zamieszanie, ale duchową walkę toczącą się za kulisami. Zobaczyłem dusze zawieszone na szali. Ludzi przeżywających swoje ostatnie dni na ziemi bez naprawdę poznania Go. Kościoły pełne ludzi, którzy nigdy nie doświadczyli nowego narodzenia, o którym Jezus mówił do Nikodema. To, co tu doświadczyłeś, kontynuował Jezus, jest dostępne dla każdego, kto naprawdę się podda. Ale muszą wybrać. I muszą wybrać teraz. Drzwi łaski nie pozostaną otwarte na zawsze. A potem powiedział coś, co do dziś mnie prześladuje. Poczułem pilność w jego słowach, jak fizyczny ciężar uciskający mi klatkę piersiową. To nie chodziło tylko o indywidualne zbawienie. Chodziło o ostateczne żniwo przed jego powrotem. Chodziło o to, że ludzie mają ostatnią szansę, by wybrać życie wieczne zamiast wiecznego oddzielenia. Czy im powiesz? Zapytał. Jego spojrzenie przeszyło moją duszę niczym laser. Czy podzielisz się tym, co poznałeś? Czy pomożesz im zrozumieć różnicę między religią a relacją? Między przyjęciem mnie jako Zbawiciela, a poddaniem się mi jako Panu? Pytanie zawisło w powietrzu jak grzmot czekający, by uderzyć. Zdałem sobie sprawę, że to już nie chodziło tylko o moje własne zbawienie. Chodziło o to, by stać się posłańcem prawdy w tych ostatnich godzinach przed jego powrotem. Chodziło o pomoc ludziom w uniknięciu ostatecznej tragedii. Przeżycia całego życia w przekonaniu, że są zbawieni. Tylko po to, by odkryć w dniu sądu, że nigdy naprawdę go nie znali. Tak, panie, wyszeptałem, czując ciężar tego zobowiązania, który osiadł głęboko w mojej duszy. Powiem im, pomogę im zrozumieć. Gdy wizja zaczęła blaknąć i poczułem, że jestem przyciągany z powrotem do mojego ziemskiego ciała, Jezus wypowiedział jedno ostatnie słowo, które do dziś rozbrzmiewa w moim duchu. Pamiętaj, zbawienie jest darmowe, ale kosztuje wszystko. Każdy może je mieć, ale nie każdy zapłaci cenę poddania się. Upewnij ich, że rozumieją różnicę.
Te słowa towarzyszyły mi z powrotem do sali operacyjnej, do życia, które już nigdy nie miało być takie samo. To spotkanie nie tylko zmieniło moje postrzeganie, ono całkowicie przewróciło moje rozumienie zbawienia. Jak piorun rozszczepia drzewo na pół. To, czego doświadczyłem przez osiem minut i czterdzieści siedem sekund, było bardziej realne niż wszystko, co napotkałem przez dwadzieścia lat medycyny. Nie chodzi tylko o ucieczkę przed piekłem. Chodzi o wejście w relację tak intymną, tak przemienną, że stajesz się zupełnie nowym stworzeniem. Pomyśl o tym jak o duchowej wymianie D N A, gdzie każda komórka twojego jestestwa zostaje na nowo stworzona z boskim przeznaczeniem. Chodzi o pozwolenie Jezusowi, by był Panem każdego obszaru twojego życia, nie tylko tych części, które są wygodne lub społecznie akceptowalne. Jeśli wciąż tu jesteś, słuchając tych słów, Bóg ma dla ciebie dziś coś specjalnego. To nie przypadek, to boskie spotkanie. Ten sam głos, który wzywał moje imię podczas tych ośmiu minut śmierci klinicznej, teraz woła Twoje. Jeśli nigdy naprawdę nie oddałeś swojego życia Jezusowi Chrystusowi jako Panu, nie tylko Zbawicielowi, ale Panu, proszę, zrób to już teraz. Nie czekaj ani dnia, ani godziny dłużej. Znaki wokół nas krzyczą, że czas jest krótki. Wojny, pogłoski o wojnach, narastające klęski żywiołowe, postępujący upadek moralny, Izrael z powrotem na swojej ziemi, technologia umożliwiająca utworzenie światowego systemu. Wszystko to wskazuje na jego bliski powrót. A jeśli myślisz, że już jesteś zbawiony, ale nigdy nie doświadczyłeś przemiany, o której mówił Jezus, pozwól, że zapytam cię coś, co może cię wstrząsnąć. Czy naprawdę uczyniłeś go Panem? Czy twoje życie faktycznie zmieniło kierunek jak rzeka zmieniająca swój bieg? Czy wydajesz owoce, które rodzą się tylko z prawdziwego zbawienia? Nie ryzykuj swoim wiecznym przeznaczeniem w oparciu o modlitwę, którą kiedyś wypowiedziałeś, przynależność do Kościoła czy religijną aktywność. To jak próba wejścia na pokład samolotu z przeterminowanym biletem. Może wyglądać na ważny, ale nie zabierze cię tam, gdzie naprawdę musisz dotrzeć. To, co zobaczyłem w tej krainie niemożliwego światła, pokazało mi różnicę między religią a relacją, między przyjęciem Jezusa jako polisy od ognia, a całkowitym oddaniem Mu się jako absolutnemu Panu. Upewnij się, że naprawdę Go znasz i że On zna ciebie. Oddaj Mu dziś wszystko. Swoje plany, swoje lęki, swoją kontrolę, swój oddech. Niech będzie nie tylko twoim Zbawicielem, ale absolutnym Panem i Królem. Drzwi są wciąż otwarte, ale nie będą takie zawsze. Wybierz Jezusa. Wybierz życie. Wybierz Go całkowicie, nie częściowo. Twoja wieczność od tego zależy.
A czas ucieka szybciej niż myślisz. Jeśli ta wiadomość poruszyła coś głęboko w twoim duchu, to niewytłumaczalne przeczucie, ten boski niepokój. Nie ignoruj tego. To, co teraz czujesz, to ta sama obecność, którą napotkałem podczas tych minut, gdy moje serce przestało bić. To Duch Święty prowadzi cię do prawdy, woła cię po imieniu, tak jak Jezus zawołał moje. Odpowiedz mu, póki wciąż słyszysz Jego głos szepczący do twojej duszy. Drzwi łaski nie pozostaną otwarte na zawsze, a jutro może być za późno. To może być twój moment. Twoje boskie spotkanie z wiecznością.